Czy Golden Retriever jest rasą doskonałą, czy jest rasą doskonałą dla rodzin? Oczywiście myśląc o tym psie, pamiętając o tym, że świetnie sprawdza się w kontaktach z dziećmi, że jest świetnym towarzyszem rodziny, jest bardzo inteligentny, przyjacielski, uważny, może nam się tak wydawać. Ale pamiętajmy, że jest to pies duży, niektórym rodzinom może to przeszkadzać. Jest to pies, który jednak wymaga dosyć sporo ruchu i nie jest to zabawka, nie jest to pies kanapowiec, który się położy i będzie leżał, tylko ten pies naprawdę wymaga sporo naszej atencji, uwielbia towarzystwo człowieka. Dla wielu będzie to świetna rzecz, że chce z nami chodzić, chce nam towarzyszyć, że będzie się z nami bawił, że będzie się nawet wręcz dopominał tego kontaktu z nami. Jednak dla niektórych może to być wada. Ta jego przyjacielskość, to, że jest bardzo wesoły, powoduje, że nie jest on jakimś bardzo wybitnym stróżem. Jeśli ktoś szuka takiego psa, żeby był rodzinny i żeby był świetnym stróżem, Golden Retriever nie będzie tutaj dobrym wyborem. No właściwie mało jest takich ras, która da się połączyć te cechy razem. Więc świetna rasa, genialna rasa dla rodzin, ale pamiętajmy, nie dla wszystkich rodzin. Niektórzy nie będą chcieli psa, który naprawdę potrzebuje tego kontaktu z nami, z człowiekiem, z właścicielem cały czas. Nie będą chcieli psa, który jest bardzo aktywny, który non-stop by się mógł bawić, czy też uprawiać jakiś sport z nami. I taka zbyt duża aktywność, można powiedzieć, może tym ludziom przeszkadzać. Niektórym może też przeszkadzać to, że to jest pies dosyć duży. Psy potrafią ważyć ponad 40 kg i naprawdę niekiedy może to sprawiać problemy. Oczywiście wszystko jest do przyzwyczajenia się. Niektórzy wolą większe psy, niektórzy wolą mniejsze psy, ale pamiętajmy, jest to rasa, można powiedzieć, doskonała, ale jeśli chodzi o rodziny, ale z kilkoma wyłączeniami, czyli właśnie to, że potrzebuje tego właściciela, kontaktu z właścicielem, potrzebuje tej pewnej dawki ruchu, jest psem dużym. No i pamiętajmy, jest psem. Każdy pies ma jakiś charakter, bardzo dużo zależy tu od wychowania. Naprawdę mało osób zdaje sobie z tego sprawę, że nawet rasa, która się wydaje genialną rasą do kontaktów z człowiekiem, bardzo przyjacielską, jeśli zostanie źle wychowana, będzie niebezpieczna. A te niebezpieczne, wydawałoby się z pozoru rasy, mogą być rasami przyjacielskimi, i bardzo dobrymi. Czyli Golden Retriever, czy to jest rasa doskonała dla rodzin? Oczywiście. Jeśli tylko jesteś skłonny zaakceptować to, że będzie ci ten pies towarzyszył cały czas, masz czas, żeby mu zapewnić ten kontakt ze sobą, masz czas, żeby zapewnić mu ten ruch i nie wymagasz od niego, żeby był dobrym stróżem, żeby był bezobsługowy, no ten pies troszkę linieje. To świetny wybór, na pewno będziesz zadowolony i z tego, jak będzie on z tobą żył w rodzinie, jak te kontakty między wami się będą układały i z tego, jak będzie się bawił, towarzyszył twoim dzieciom, ale pamiętaj, dobrze go wychowaj i pamiętaj, że to jest pies, który wymaga jednak czasu, jak każdy, i należy nim się opiekować. To nie jest zabawka, która sama będzie, dasz jej jeść i będzie wszystko w porządku. To jest pies, jak każdy, wymaga naszej uwagi. Dziękuję za uwagę, skomentuj, zasubskrybuj, oceń, zadaj pytanie, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, podziel się, tak żeby dotarł ten materiał do jak największej grupy ludzi. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.